Cześć, w tym odcinku dowiecie się, jak włączyć powiadomienia na ekranie blokady. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. A więc, aby włączyć powiadomienia na ekranie blokady, musimy przede wszystkim wejść w ustawienia telefonu, klikając ikonę koła zębatego. Następnie szukamy zakładki aplikacje i klikamy. No i kolejno musimy raz jeszcze kliknąć zakładkę o nazwie aplikacje na samej górze. No i tutaj załaduje nam się lista wszystkich zainstalowanych aplikacji w telefonie. Teraz musimy zdecydować, z jakiej aplikacji chcemy, aby właśnie takie wyświetlenia na ekranie blokady nam się pojawiały. Załóżmy, że chcemy otrzymywać takie powiadomienia o nowych es em esach, więc teraz szukamy na tej liście aplikacji wiadomości. Wspomnę, że ta lista jest ułożona alfabetycznie dla ułatwienia, więc szukam teraz aplikacji wiadomości. Mamy już w takim razie tą aplikację. Klikam teraz w aplikację wiadomości. Kolejno klikam w zakładkę powiadomienia. No i klikam w wiadomości przychodzące, w tą zakładkę. Teraz muszę kliknąć w zakładkę o nazwie powiadomienia na ekranie blokady. Klikam i teraz mam możliwość wybrania właśnie opcji pokazuj. Wtedy pokazuje nam się wiadomość z treścią, bądź też pokazuj, ale ukrywaj treść. Więc, e, zaznaczamy tutaj, e, dany wybór. Załóżmy, że klikam pokazuj. No i w tym momencie, e, będę otrzymywał powiadomienia na ekranie blokady o nowych, e, po prostu es em esach. Więc w ten sposób włączamy powiadomienia na ekranie blokady. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, koniecznie zostaw łapkę w górę wspierając moją pracę, zostaw komentarz oraz udostępnij ten film. No i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. A więc do następnego odcinka. Cześć!